Cześć, tu Jakub Gralak z tabletowo kropka p l. Dzisiaj mam do zaprezentowania rozpakowanie, czyli tak zwany unboxing tabletu od polskiej firmy Krüger and Matz. Mowa tutaj o modelu dziesięć osiemdziesiąt jeden, dokładnie Edge dziesięć osiemdziesiąt jeden, który swoją premierę miał na początku października. Na prezentację została od nas zaproszona Kasia, która oczywiście udała się tam i wszystko zrelacjonowała. Jest artykuł na tabletowo kropka p l, link do niego będzie pod filmikiem. Natomiast tutaj, jeżeli mamy z powrotem się skupić na samym tablecie, dziesięć osiemdziesiąt jeden jest tak naprawdę następcą dziesięć osiemdziesiąt oraz dziesięć osiemdziesiąt G. Tam były dwie wersje, ta druga miała, była wyposażona dodatkowo w wbudowany czytnik, e, mo-, modem tak naprawdę kart SIM w zakresie trzy G. E, Tutaj tego nie będziemy mieli, natomiast producent zmienił kilka jeszcze innych rzeczy, myślę, że na plus. Także co prawda tamten model nie do końca udało się zrecenzować z przyczyn technicznych. Tutaj miejmy nadzieję, że wszystko pójdzie już pozytywnie. Przechodząc do samego produktu, opakowanie takie samo jak w poprzedniej wersji, czyli raczej cienkie, natomiast szerokie, z otwieraniem tutaj, odchylaniem magnetycznym. Ale zanim zajrzymy do środka, to jeszcze popatrzmy tutaj logo. Na tej stronie też nic konkretnego. Na dole specyfikacja, z której to dowiadujemy się głównie, że mamy tutaj ekran dziesięć przecinek jeden calowy o rozdzielczości Full H D, czyli tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc dwieście pikseli. Co tu jeszcze istotne, to tak, czterordzeniowy procesor Intel Atom, Bay Trail to będzie. Dokładny model to Z trzydzieści siedem trzydzieści pięć. Tutaj taktowanie teoretycznie to jest jeden trzydzieści trzy, ale tak naprawdę we wszystkich modelach, czy to tutaj mówimy o, o Kruger Matsu, czy o innych hybrydach, które również takim procesorem są, jest to taktowanie podkręcone do jeden przecinek osiem gigaherca. Pamięć RAM to dwa giga, już w standardzie D D R trzy na szczęście. Co tutaj dodatkowo jeszcze? No to pamięć wewnętrzna trzydzieści dwa giga dysku S S D. System operacyjny oczywiście Windows osiem. No i pozostałe rzeczy to już będą przy okazji oglądania sprzętu. To, co jeszcze tutaj o, mogę dorzucić, to że akumulator, pojemność to jest siedem tysięcy dziewięćset miliamperogodzin, Dwa razy trzy tysiące dziewięćset pięćdziesiąt, no to najprawdopodobniej mamy tam dwa akumulatory, ale to już potem może jakoś uda się jeszcze rozwiązać. Dodatkowo mamy tutaj logo od Windowsa, dokładnie pakietu Office trzysta sześćdziesiąt pięć, który tutaj nam mówi, że razem z produktem otrzymamy roczną subskrypcję na najnowszy pakiet Office, czyli ten trzysta sześćdziesiąt pięć. No to jest fajny, fajna rzecz na pewno. Teraz coraz częściej w takich małych urządzeniach przenośnych jest to, e, stosowane przez producentów. Przejdźmy zatem do rozpakowania. Otwieramy pudełko. No całość prezentuje się naprawdę, trzeba przyznać, tak z klasą, także to nie, nie mamy wrażenia jakiejś tandetności urządzenia. No tutaj odrzućmy na razie. Mamy sam tablet. O. Oprócz tabletu mamy tutaj, o, tak jak mówiliśmy, pakiet Office trzysta sześćdziesiąt pięć. Z tyłu będzie kod tutaj do, do użycia, także można aktywować potem sobie. Czyli zapewne będzie, tak jak w innych modelach, e, już zainstalowany na początku pakiet, natomiast żeby go uaktywnić, trzeba będzie wpisać kod. Tutaj mamy subs-, subskrypcję na komputer plus tablet, czyli oprócz tego, że tutaj na tablecie będziemy korzystać, również będzie można jeszcze na komputerze. Tutaj karta gwarancyjna, to nas nie interesuje. No i sam tablet zapakowany w folię. Zaraz go tutaj otworzymy. I już jest. No tak jak mówiliśmy, przekątna dziesięć jeden cala. Przycisk na dole Windowsa się znajduje, ten dotykowy. Tutaj mamy kamerkę. Co tutaj jeszcze będzie? No w sumie z przodu to tylko tyle. Przejdźmy na lewą krawędź. I na lewej krawędzi, co ciekawe, ukazuje nam się port U S B. Nie tylko to, że jest pełnym portem, ale również to, że to jest U S B trzy zero, może trochę zaskoczyć. Na pewno pozytywnie. No ale co tutaj jeszcze będziemy mieli, no to przejdźmy tak. E, przycisk, no to będziemy mieli włącznik od urządzenia, mm, wyjście audio miniJack trzy i pół milimetra. Tutaj mamy wyjście mini, to nie jest mikro, natomiast to będzie mini H D M I, czyli jeżeli, jeżeli jesteśmy przyzwyczajeni do standardu mikro, no to musimy tutaj, e, wyposażyć się ewentualnie w dodatkową przejściówkę, bo ta mała nie będzie pasowała. Dalej mamy czytnik kart pamięci. Zakładam, że sześćdziesiąt cztery giga spokojnie odczyta, no ale to już później przetestuję. E, kabel mikro U S B, znaczy port mikro U S B, port U S B pełen. No nie pogrubiło to tak bardzo całego urządzenia, czyli da się. Tutaj mamy wejście do, e, ładujące, no i mikrofon i mikrofon, e, tabletu. Czyli to, jeżeli chodzi o lewą krawędź. U góry będziemy mieli Tu jest, tu mamy głośniczki zarówno po prawej, jak po lewej stronie. Dosyć ciekawe umiejscowienie, czy się sprawdzi, no to, to już zobaczymy. Tak średnio trochę to się wygląda, wydaje, ale no zobaczymy. No i przyciski od głośności, dwa osobne. Na prawej krawędzi nie mamy nic. Chociaż tutaj jest, no ale to zaraz jeszcze do tego. I na dole, na dole mamy mocowanie do, do stacji dokującej. To mnie zastanawia, po prawej stronie mamy coś, jakby można było otworzyć. O! Oho! Dosyć spora część <laughs> odeszła. Co my tutaj mamy? Aha, to musi być ten, to miejsce, gdzie możemy włożyć optymalny modem trzy G. Bo jeżeli chodzi tutaj o, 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 o Edge'a dziesięć osiemdziesiąt jeden, jest możliwość dokupienia za bodajże około sto złotych specjalnego modemu, który tutaj następnie umiejscawiamy i możemy wówczas włożyć tam kartę SIM i korzystać z internetu. Opcja fajna. Na pewno, na pewno jest na plus to, że mamy wybór. Nie wszyscy tego potrzebują, natomiast jeżeli ktoś chce, może dokupić. Jeżeli to rzeczywiście by było około stu złotych, to nie jest źle. Z przodu mieliśmy kamerkę dwa megapiksele. Z tyłu tutaj mamy pięciomegapikselową kamerę, która wygląda, cały, cały tył tak naprawdę wygląda fajnie. To chyba mamy tutaj już aluminium szczotkowane. Także przynajmniej w tej części, bo tu wiadomo już jest plastik, tak samo tutaj po bokach. Natomiast tu same plecy wydają się aluminiowe być. I to już robi pozytywne wrażenie. No trochę te ramki można było dopasować, żeby kolorystycznie pasowało do reszty. No ale to już kwestie estetyczne i, i gustu tak naprawdę. Tablet źle się nie prezentuje. Dobrze, przejdźmy dalej. W takim razie co mamy? A mamy... Mamy instrukcję oczywiście. No to może później poczytamy prezentację firmy Krüger&Matz. No różne inne przedmioty również tworzą produkty. Mamy stację dokującą. A tak naprawdę, no to zapewne tak jak w dziesięć osiemdziesiąt jeden, nie tyle stacja dokująca, co po prostu etui z klawiaturą. Ciekawe, czy chociaż touchpad będzie z przyciskami, czy... O, jest z przyciskami. Czyli jest postęp w stosunku do poprzedniej wersji. Mamy tutaj już przyciski, czyli nie tylko będziemy mieli zwykły gładzik, ale również możemy naciskać. Całość chodzi miękko, lekko. No, zobaczymy, jak się sprawdzi podczas pisania.
Na pierwsze, na pierwsze, co mogę tutaj wrażenie powiedzieć, to tak. Na plus na pewno duże przyciski, jeżeli chodzi o strzałki tutaj kierunkowe. Fajnie, że również mamy tutaj tą klawiaturę numeryczną, czyli przy funkcyjnym i, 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 i numlocku możemy uruchomić ją i korzystać tutaj z klawiszy numerycznych. Mm, no a tak to tutaj jeszcze mamy. Nie jest to grube, natomiast nie posiada żadnych opcjonalnych rzeczy, czyli żadnego portu, żadnego dysku w środku, ani akumulatora. Czyli no tutaj mamy typowo tylko do wprowadzania danych. Nie liczmy tutaj na, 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 na coś podobnego jak w hybrydach typu Acer Switch czy Asus Transformer. No dobrze, ale całość, o, jeszcze została tutaj, widzę, dorzucona możliwość zamknięcia. Zobaczmy, jak to się zaprezentuje razem z tabletem. No, mamy tablet. I teraz podepniemy sobie go tutaj do stacji. No, trzymać to się nie trzyma. Także no, będziemy musieli z tego korzystać naprawdę jako tylko ze z dodatkowej podkładki, a nie coś na stałe, bo tutaj to się nie będzie trzymało. Natomiast mamy możliwość zagięcia i magnetycznego zaczepu tutaj tyłu i wtedy już, już jest taka możliwość, że tutaj nam się to urządzenie trzyma. Odwijamy tutaj naszą klapkę do tyłu, żeby z touchpadu korzystać i już wtedy nie będzie problemu tutaj, żeby coś pisać, notować. No, jeżeli chodzi o stabilność, to tak klawiaturka trochę chodzi. Może też dlatego, że trochę tutaj mamy też nie, nie do końca stabilne podłoże. Jak się sprawdzi, no to już będzie w, w recenzji. Natomiast no póki co, póki co rozwiązanie widzę, że takie samo jak w wersji poprzedniej w dziesięć jeden. O. Tutaj zaczep magnetyczny dosyć, nie, udoskonalili. W tym momencie tutaj możemy sobie pozwolić nawet na położenie tego tabletu i nadal będzie podpięty do stacji. Także to na plus. Jest to rzeczywiście ulepszone. Nie tyle magnetycznie, co po prostu fizycznie tutaj mocniej to siedzi w, w specjalnych tutaj wcięciach. Także fizycznie, jeżeli chodzi o podpięcie, no to to się lepiej sprawdza niż w tym dziesięć osiemdziesiąt. Tutaj, tutaj. No i to tyle, jeżeli chodzi o sprzęt. Już potem z działania, no to będzie w recenzji.
Po zamknięciu mamy tak o, tablet się nie wysuwa. Całość jest fajna. Fajny tutaj materiał, tym razem mamy, no nie wiem dokładnie <laughs> jaki to będzie materiał, na pewno przy-, przyjemny w dotyku. Myślę, że się łatwo nie, nie zetrze ani nic nie zrobi, a powinien być raz, że, że przez to ma tarcie takie odpowiednie, że się nie wyślizgnie łatwo. No i jest bardzo miły też w dotyku. Także to na plus. Co to jeszcze na samym końcu mamy, to akcesoria dodatkowe. I zaraz zobaczymy, co tutaj producent nam dał jeszcze do zabawy. O, o, o. O. Co mamy? No mamy przejściówkę z mikro U S B na U S B. No to taki standard tak naprawdę w tym momencie, ale zawsze miło. Miło, że coś takiego jest. To nie wiem, jakieś ten. Tu mamy słuchawki. Słuchawki same bez mikrofonu. Takie douszne. Jeżeli ktoś tutaj ma zamiar słuchać muzyki z urządzenia, jak najbardziej można. Tutaj mamy... Aha! Czyli jednak ja już dostałem dostałem bezpośrednio tutaj z modelem, w modelu tą, ten, ten, modem trzy G. Także tu już będę miał możliwość włożenia karty SIM. Zobaczmy, jak to, jak to tutaj się prezentuje. Aha. W tym momencie mamy takie małe ustrojstwo. I jak weźmiemy sobie tablet, jeszcze raz otworzymy tą część tutaj, to w tym momencie tą, czy tą, no, w tą stronę chyba. No, całość, całość weszła tutaj. Żeby wyjąć kartę, trzeba będzie znowu to wysunąć. Mamy wejście na kartę pełną SIM. Po wsunięciu dociskamy tutaj na dół, to się trzyma. Możemy zamknąć górę. No i tutaj to powinno działać. Jak się będzie sprawowało? Mam nadzieję, że dobrze, ale fajnie, fajnie. Nie spodziewałem się, że tutaj będę miał od razu modem, także to jest również na plus. No i na sam koniec ładowarka. No ładowarka tutaj standardowa, nie będziemy mieli żadnej przejściówki U S B ani nic. Po prostu tutaj z tej strony podpinamy, tak, do gniazda sieciowego. Tu mamy cienką końcówkę, którą do tabletu bezpośrednio podłączamy. Napięcie mamy tutaj dziewięć woltów, natomiast jeżeli chodzi o, o, o natężenie, o prąd, to mamy dwa, dwa i pół ampera, no dwa tysiące pięćset miliamperów.
No i to wszystko by było, jeżeli chodzi o, o taki pierwszy unboxing, pierwsze kilka wrażeń z, z tabletu. Także okazuje się, że otrzymujemy tutaj tablet nie tylko z wyświetlaczem Full H D w porównaniu do poprzedniej wersji, ale także mamy ten modem trzy G, który z pewnością nie omieszkam wypróbować. Zakładam, że tak jak w poprzednim, e, poprzedniej wersji, czyli dziesięć osiemdziesiąt, również i tutaj będzie obsługa częstotliwości dziesięć, e, częstotliwości dziewięćset megaherców, czyli potrzebnej do Aero dwa. Także to wszystko w tym, na ten moment. Jeżeli macie jakieś pytania, to oczywiście za-, zadawać, zadawajcie je zarówno pod filmikiem, jak i na stronie, gdzie umieszczę cały artykuł, cały wpis na temat unboxingu, czyli oczywiście na tabletowo kropka p l.